Dzień dobry, cześć. Dzisiaj temat suchej zgnilizny wierzchołków pomidorów. Jest to dość częsta dolegliwość, ale nie tak częsta jak zaraza ziemniaczana. Jak sama nazwa wskazuje, zgnilizna atakuje te miejsce, czyli wierzchołki owoców i tutaj właśnie jest ona widoczna. Jest początek tej zgnilizny. Dzisiaj sobie zrobiłam obchód w foliówce i zauważyłam na czterech owocach właśnie początki. Nie jest to choroba, jak w przypadku tej zarazy ziemniaczanej, która jest wywołana przez grzyby. Ta zgnilizna natomiast jest wywołana niedoborem wapnia. W związku z tym trzeba jak najszybciej pędzić po jakieś preparaty, dokonać oprysków, na przykład saletrą wapniową, ale też można rozrobić roztwór, który zawiera wapń i podlewać rośliny.